I z tej mojej celi poszedł na stracenie pułkownik Janczar. Powieszony został. To drzewo stoi na Namysłowskiej do dnia dzisiejszego. Został aresztowany prawie przy stole wigilijnym w Gaju koło Węgrowa w czterdziestym czwartym roku, a po czterech miesiącach po aresztowaniu N K W D, bo wszystkie jego akta są spisane w języku rosyjskim, bo Praga była pierwsza wyswobodzona. Na Pradze było jedenaście aresztów i więzienie. Później była Rakowiecka i te trzysta pięćdziesiąt trupów wymordowanych, bohaterów naszych, których dzisiaj czcimy. Ale ja się śmierci nie boję i nie bałem. Tak samo jak zabiłem tych N K W D, zabiłem tych gestapowców. Tak, Polak mnie wydał po akcji Burza. Ko, Polak na ulicy wydał mnie N K W D-istom. To jest w książce Instytutu Pamięci Narodowej zapisane. Na ulicy Siedleckiej wystrzelałem się i tym dwóm N K W D-istom też się nie dałem do dołów zaprowadzić, do Krześlina pod Siedlcami, do dołów katyńskich. Tam zaprowadzili moich dziesięciu oficerów, których zamordowali.